Cześć! Fajnie, że udało Ci się wpaść na dzisiejszy filmik i dzisiaj zapraszam Cię na odcinek, w którym zrobię kilka rzeczy, które musiałam zrobić już dawno i pomyślałam sobie, że zrobię je razem z Tobą tutaj na wizji. Zapraszam na odcinek. Muszę pociąć to gloriosum, czy raczej tego gloriosum, Philodendrona, który ma jakieś niepokojące zmiany na liściach, przestał w ogóle rosnąć. Nowy liść wygląda w ogóle najgorzej, bo on się nawet nie rozwinął w pełni. Stwierdziłam w ogóle, że go potnę, bo on też stracił kilka liści wcześniej i tutaj ten pęd jest dość łysy. Bo nie dzieje się nic dobrego, więc jak się nic nie zmieni, to się nic nie zmieni. Oprócz tego, że będę cięła tego gloriosum, to muszę jeszcze przesadzić moje epiphyllum monstrosa, które kupiłam jak byłam ostatni raz w Obi. Ja wiem, że to było już jakiś czas temu, ale nie miałam czasu go przesadzić, więc dopiero będzie zabawa. Z tamtych zakupów jest jeszcze epiphyllum chrysocardium do przesadzenia, ale nie wiem, czy dzisiaj się wyrobię z jego przesadzeniem, bo nie wiem, czy wystarczy mi podłoża. Więc to, to epiphyllum monstrosa... Dobra, epiphyllum monstrosa wylosowało dzisiejsze przesadzenie. Epiphyllum chrysocardium prawdopodobnie będzie musiało poczekać jeszcze z jeden dwa dni. Czyli tak, mamy cięcie, mamy przesadzanie i żeby dopełnić obowiązków domowych ogrodników, to będę jeszcze upinała Philodendrona camposportoanum, który wcześniej, tak jak mogłeś zobaczyć we wcześniejszym filmiku, wcześniej był na desce, na desce średnio się prowadził, albo ja go średnio prowadziłam na desce. Teraz, jak widzisz, jest w formie zwisającej, natomiast on cały czas nie wygląda dobrze, więc tym razem ponownie dostanie palik, ale taki. I to będzie palik wypełniony keramzytem i liczę na to, że ten sposób prowadzenia tej rośliny będzie już tym finalnym. Zobaczymy. Zacznijmy sobie od najczystszej roboty, czyli najpierw potnę mm, Philodendrona gloriosum. I teraz tak, ja tutaj <laughs> przesadziłam go sobie do tej fajnej osłonki i on jest w takiej niskiej doniczce, z której się mega sypie keramzyt, jak z takiej maszyny do cukierków. Czekajcie, ja go sobie tutaj tak przestawię. Dobra, dramat. W ogóle y, ja specjalnie ostatnio y, do tej osłonki, która jest dość trudna dla, dla rośliny, bo ma bardzo wąski dół. Może nie trudna dla rośliny, ta osłonka po prostu jest no mało praktyczna, bo ona ma tutaj wąski dół, tu ma bardzo szeroko. I ją oczywiście można pięknie zaaranżować i mam nadzieję, że skoro teraz jest wolna, to przyjdzie mi do głowy jakiś fajny pomysł. Ale no, chciałam ją zaaranżować do tego Gloriosuma. Specjalnie wzięłam taką szeroką doniczkę, przycięłam ją mniej więcej do połowy i miałam nadzieję, że dzięki temu, że glorek ma tutaj więcej miejsca, no bo to jest pełzacz, to jest filodendron pełzający, to miałam nadzieję, że on jakoś korzeniami w to podłoże wrośnie czy coś.
Ale obserwuję go i on naprawdę, naprawdę wygląda źle i jest mi bardzo szkoda. Wydaje mi się, że już nieraz ciąłeś czy cięłaś roślinę, więc nie będę nie wiadomo jak tego opisywała. Będę cięła co oczko i mm, pęd bez liścia jest ogryzkiem, pęd z liściem jest pędówką i wszystko to wyląduje w mchu. I tak, ja tę roślinę, ona pięknie wyglądała, jak ją pokazywałam w planturze i jak ją pokazywałam w... Wezmę w swoją stronę, żeby lepiej widzieć. I jak ją pokazywałam w filmiku o filodendronach pełzających, to, te filodendron, to ten filodendron wyglądał bardzo dobrze. Natomiast teraz on wygląda bardzo źle. I ostatnio, no już jakiś czas temu, ktoś pytał w komentarzu, czy będzie aktualizacja pełzaczy. I ja w ogóle napisałam, że pewnie, że w ogóle zapisuję w, zapisuję w notatniczek i, i oczywiście będzie. Nie wiem, czy to był wtedy jakiś czar, czy, czy o co chodzi. Jak ja wtedy sobie tam zaczęłam planować ten odcinek, no to oczywiście bardziej przyjrzałam się tym roślinom, które miałyby być w tym odcinku. I zauważyłam, że tak, coś się za- zaczęło dziać u Glorka, coś się zaczęło dziać u Plaumaniego. Mamę jest w tej chwili pędówką, która żyje sobie w wodzie yy, i tam się yy, dokorzenia. Plaumani jest całe pocięte i ukorzenia się w mchu i w ogóle nagle jakiś pomór pełzaczy. Więc niestety nie mogę zaktualizować tamtego odcinka, yy, właśnie z uwagi na to, że yy, jakaś klątwa na mnie ciąży. O, wiecie co? Dob- kurde, no jak zwykle trochę... Yy, ale brzydkie korzenie, co to jest? Aha, no dobra, one po prostu zgniły. Dobra, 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 dobra. W ogóle zanim zobaczyłam, jakie tam są korzenie, to dojrzałam, że tutaj z pędu, który był blisko tego podłoża, rzeczywiście zaczął iść taki malutki biały korzonek. Oczywiście ja tutaj się wykazałam brakiem cierpliwości, bo być może gdybym zostawiła e, tę roślinę dłużej w takiej leżącej pozycji, to może by coś z tego było. No ale w każdym razie e, <laughs> już po ptokach, bo właśnie, właśnie go pocięłam. Tutaj mam przedziwny ogryzek, który też, oj nie wiem czy to zobaczycie, który też zaczął tutaj puszczać taki mały korzonek. Dobra, ty też sobie jeszcze pójdziesz do mchu. No i tutaj mam jeszcze jedną sadzonkę, która również nie wygląda dobrze. Ja tutaj miałam jakieś różne sadzonki glorków, bo jednego sama uratowałam, kiedyś tam kupiłam jakąś pędówkę i z ogryzka go wyhodowałam. Drugi glorek to jest jakaś, jakaś pędówka czegoś, trzeci glorek to jest jakiś tam z Ekwadoru. No jakoś okazało się w ogóle, że ja tych glorków mam rozsianych w pokoju całkiem sporo. Teraz jest w ogóle jasne, dlaczego ta roślina nie rosła, bo ona miała <laughs> fatalne korzenie. Mam jeden ogryzek, on jest tak jakby dwuoczkowy. Tutaj widzę jedno oczko na pewno, drugiego jeszcze nie widzę, więc, więc zostawię go w takiej postaci oraz mam do tego, z tego mojego dużego matecznika trzy pędówki i jeszcze dwie te mniejsze sadzonki, takie wiecie, randomowe, pozbierane z całego mieszkania. I to wszystko wyląduje w mchu, tylko jeszcze nie teraz, Poczekam chwilę, aż te rany się zagoją. W przypadku tych ciętych pędówek i ogryzków te rośliny nie muszą się goić. Natomiast one praktycznie nie mają korzeni, więc nie ma takiego strachu, że te korzenie, które mają, zaschną, jeżeli teraz ich nie włożę do jakiegoś podłoża. Więc na ten moment sobie na razie ich nie wkładam. Zaraz tutaj zobaczycie przebitkę, jak już je włożyłam do mchu. W ogóle jak coś się dzieje w roślinie, no to wiecie, patrzcie, no może się okazać tak jak w tym przypadku, że nie ma korzeni właściwie. No a ja naprawdę całkiem niedawno, myślę, że z miesiąc temu przesadzałam tego glorka i wydawało mi się, że wszystko jest w porządku, no ale to wiecie. Od wydawania się do rzeczywistości to jest daleka droga. Dobra, dalej mamy camposportoanum, które, zobaczcie, no wygląda strasznie smętnie, okrutnie smętnie. Camposportoanum kiedyś był moją, e, moją dumą, teraz jest raczej moim wstydem, ale przywróćmy mu te, e, przywróćmy mu, mm, przywróćmy mu, no przywróćmy mu coś. Tutaj jakaś przepiękna pędóweczka, <laughs> wspaniała. Tutaj wyciągam jakąś kolejną piękną pędóweczkę. Wow, tutaj też niezła pędówka. Wydaje mi się, że jestem ogrodnikiem roku. Sadzonka wyszła w ogóle z podłoża. Korzonek, który miała wcześniej, coś mu się zadziało, ale wypuszcza sobie przepiękne białe korzenie z innych miejsc w ogóle, więc to jest fajne. Tutaj ten korzonek, który był poza podłożem, usechł, w ogóle go delikatnie oderwę. Wow, tutaj też jest moc. Tu w ogóle nie... Słuchajcie, no ta sadzonka to nie ma żadnego korzenia. Być może dlatego... To znaczy ma korzeń, ale o, właśnie. Ta korzonka idzie ze mną, ta korzonka, ta sadzonka idzie ze mną do wody. Camposportoanum bardzo łatwo się ukorzenia, więc to nie będzie problem. Wydaje mi się, że Wam pokażę dramat w korzeniach, no bo to, co do tej pory wyjęłam, nie wygląda za dobrze. No już, mi, już patrzę i już wiem, że będzie tak średnio. No nie wiem, ja jestem w szoku, że do tego doprowadziłam. Mm, nie, no trochę nie kumam tego. Ja myślałam, że to będzie bardziej dołożenie do tej rośliny palika. To się okazuje, że ja w ogóle <laughs> korzenie muszę wymienić. Ale w ogóle camposportoanum to jest jeden z tych filodendronów, w ogóle jedna z tych roślin, które bardzo chcą żyć. On się mega łatwo ukorzenia. On się łatwo sam zagęszcza i w ogóle jest raczej rośliną bezproblemową. No chyba, że źle go pielęgnujecie jak ja, jak się okazuje, no to wtedy jest problematyczny. Natomiast ogólnie to jest roślina, kolejna zgniła sadzonka, która się mega łatwo ukorzenia i, i tak jak mówiłam, no jest bezproblemowy, ale w ogóle tu <laughs> zobaczcie, co tu się zadziało. W połowie sadzonka zgniła. Mm, dramat. Ja nie będę co miała upinać do tego palika. W ogóle, a ta sadzonka to co to jest? W ogóle Wydaje mi się, że muszę dać dużo mniejszą doniczkę, bo mam yy, tyle tych sadzonek. A może nie będę musiała dawać mniejszej. No dobra, trochę ich jest, no w miarę tyle. Mam taką doniczkę, ale tutaj jeszcze, zobaczcie, tutaj jeszcze będzie palik. Okej, no to nie, to będzie akurat. Dobra, tutaj mam już takie przepłukane podłoże. Yy, tutaj mam keramzyt zmieszany z ceramisem i z lechuzą. Nie wiecie co, czekajcie inaczej. Najpierw to wszystko posadzę, a później to wszystko przypnę. Ostatnio w ogóle na Instagramie pytałam Was, prosiłam Was o polecenie mi kogoś, kto takie właśnie paliki do wypełniania ceram-, ceramisem, no można w sumie ceramisem, ale bardziej keramzytem czy lechuzą, kto takie paliki robi. Prosiłam Was o polecenie i bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mi kogoś poleciły. Natomiast jeżeli ktoś nie ma Instagrama albo nie widział tamtego pytania, no to yy, zachęcam dalej do polecania mi. Yy, temat nie jest jeszcze zamknięty. Ja właśnie tam w tym poście na Instagramie pisałam, że ja bym sama chętnie zrobiła takie paliki, bo ja lubię tak, takie rzeczy gdzieś tam D I Y sobie robić, natomiast teraz po prostu nie mam czasu za bardzo, a nie chcę, żeby rośliny cierpiały przez to, że nie mają palika, bo ja nie mam czasu, więc już powiedziałam sobie, że dobra. Kampo przypięty i czekajcie, ja chyba teraz powinnam uzupełnić ten palik keramzytem, zanim przypnę roślinę. Hmm. W ogóle pomyślałam sobie, tak zrobię. W ogóle pomyślałam sobie, że ee, wcześniej w ogóle bałam się takich palików, no bo je trzeba nawadniać, a ja mam niestety z tym problem, szczególnie jeżeli chodzi o mech. Czekajcie, chwila prawdy. No dobra, ale ten keramzyt będzie teraz latał. Czy jest na to jakiś sposób? Jakbym miała e, o grubszej frakcji keramzyt, to pewnie byłoby lepiej. No ale dobra. Boże, dramat. Ja mam, słuchajcie, później w całym mieszkaniu ten keramzyt i... No i... Dobra, wiecie co? Nie, nie róbcie tego tak jak ja. Mam nadzieję, że wy znajdziecie na to jakiś mądrzejszy sposób. E, albo po prostu nie przeszkadza wam później odkurzanie e, całego mieszkania. osiem kilogramów keramzytu później um, <laughs> okazuje się, że e, to, to jest jakiś kolejny fail. Dobra, pokażę wam coś, ale miejcie dla mnie litość w komentarzach. Przy jakimkolwiek ruszeniu Ja wcześniej byłam przekonana, że ja mam keramzyt o dość dużej frakcji. Właśnie, jak, jaka to jest frakcja w ogóle? cztery dziesięć milimetrów. No i właśnie te cztery milimetry. Dramat. No wiecie co, palik z takiego keramzytu w takich oczkach nie ma absolutnie sensu. Muszę kupić keramzyt o większej frakcji. Dobra, wiecie co? W ogóle jeszcze wydaje mi się, że na Gloriosum mam przędziorka. Fatal, no fatalny jest ten odcinek. Jeżeli myśleliście, że mi wszystko wychodzi w roślinach, no to, no to, <laughs> no to nie. No dobra, słuchajcie, ja sobie teraz spuszczam ten keramzyt tak, jakbym z jakiejś rurki spuszczała wodę. Jednak zmiana, no przypnę sobie tę roślinę do pustego palika, a jutro postaram się, mam nadzieję, że jak wy oglądacie ten filmik, to ja już uzupełniłam ten palik w grubszy keramzyt. Tutaj widzę, że jakiś, ta, ta frakcja dziesięć milimetrów została już na samym dole, nie chce wyjść. Dobra, to niech zostanie. No dobra, no to tak, mój, mój piękny camposportoanum na pustym paliku już jest z nami. Nie no, ten odcinek to jest y, śmiech na sali. Przejdźmy sobie do przesadzania tego epiphyllum monstrosa. Mam nadzieję, że ta y, trzecia czynność obędzie się już bez, y, bez wpadek, bez porażek i po prostu, po prostu przesadzę tę roślinę. Jak będzie, to zobaczymy. Epiphyllum monstrosa kupiłam za czterdzieści dziewięć złotych czterdzieści dziewięć groszy, przeceniony z sześćdziesięciu sześciu złotych. Jak byłam z dwa miesiące temu w Obi, no to wtedy pojawiła, to wtedy była akurat dostawa, w której to epiphyllum się e, pojawiło. Ja wtedy go nie wzięłam i sam, sama, sama ze sobą się zdziwiłam, że go nie wzięłam. Dobrze, że poczekałam, bo kilka tygodni później udało mi się kupić je w niższej cenie. No nie jakoś dużo, no piętnaście złotych, ale piętnaście złotych w kieszeni, słuchajcie, to zawsze coś. Po tych zakupach w Obi z jedną z Was pisałam na Instagramie, z taką widzką, z którą już piszę od dłuższego czasu. W ogóle się okazało, że bardzo dużo nas łączy i jakby mamy <laughs> może nie podobne życie, ale takie mamy podobny vibe życiowy. W ogóle z Moniką planuję jeszcze coś fajnego całkiem niedługo, ale to dowiecie się w kolejnym odcinku. No i właśnie Monika pytała mnie, czy, bo ona kupiła sobie chryzokardium też w Obi, i pytała mnie, czy przesadziłam już. Mówię, że jeszcze nie, a właśnie powiedziała, że taka zbita bryła korzeniowa, że dawno takiej nie widziała. I jeżeli epiphyllum chryzokardium miało podobną bryłę jak do tej, no to się nie dziwię, bo rzeczywiście, zobaczcie, że ja no muszę trochę tutaj tak masować tą bryłę, żeby coś z tego wyszło. Ja ją tak ugniatam. Mogłabym ją namoczyć i to nie jest zły pomysł, ale postaram się tak sobie w ten sposób poradzić. To jest jakieś, wiecie, jakieś włókno kokosowe, takie stwardniałe. Chociaż jest tu również perlit, także Szapoba. Ja epifila uprawiam w podłożu takim do storczyków zmieszanym z... <laughs> czyli właściwie w bigosie. Uprawiam w bigosie, tak mogłam bardzo, bardzo szybko zakończyć to zdanie. I u mnie, w moim przypadku to jest podłoże do storczyków wymieszane z ziemią uniwers- uniwersalną, z wermikulitem, z chipsami kokosowymi. Kora piniowa już tam jest. Trochę mi się zeszło, ale udało mi się oczyścić w miarę ładnie te korzenie, gdzie niegdzie jeszcze jest trochę tego podłoża. Natomiast to nie jest już jakiś taki wielki dramat. Uważam, że ta roślina z taką ilością podłoża kokosowego w korzeniach sobie poradzi. Trochę mojego bigosu. Mm, dobra. No i fajno. Ładnie się tutaj to mieści. E, jeszcze zmieszczę sobie te dwie sadzonki, które podczas czyszczenia mi wypadły, a jedną zgubiłam. A nie, tu się... Dobra, zaczepiła się. Dobra, w ogóle epifila y, pięknie wyglądają w glinkach, y, w takich terakotowych donicach, natomiast u mnie... Ojejku, jak gorąco się w ogóle zrobiłam. Natomiast u mnie y, to epifilum będzie w kwietniku, który ostatnio widzieliście w makramie od sznurkoholiczki. Ja tam Wam mówiłam, że ja tam na pewno będę zmieniała rośliny, które w tych kwietnikach <laughs> są, no i oczywiście zmieniłam. W tej makramie na ścianie jest teraz Scindapsus trebi, w koralikach jest Cissus, Cissus, zapomniałam odmiany, a w właśnie w tym sznurkowym będzie, nie, źle mówię, nie, dobrze mówię, a w sznurkowym będzie Epiphyllum monstrosa. Dlatego no nie, nie mogłam <laughs> dać mu tego epiphyllum do glinki, natomiast czy do terakoty, no to zwał jak zwał. Ta roślina bardzo pasuje do, do pomarańczu, w ogóle tym swoim takim no prawie kaktusowym wyglądem. Całkiem łatwo mi się to przesadza. W ogóle zmęczyłam się przy tym czyszczeniu korzeni, więc jeżeli tak również wygląda sytuacja w chryzokardium, no to wiem, że muszę, ale się nie śpieszę do przesadzenia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to bardzo Cię do tego zachęcam. Staram się robić naprawdę dobre filmy i marzyłoby mi się, żeby one dotarły do większej ilości ludzi, a Ty masz na to wpływ. Nie tylko ja tym, że robię filmy, ale również Ty masz na to wpływ tym, że zasubskrybujesz mój kanał, że skomentujesz ten film, że, <laughs> że dasz mi lajka i tak dalej, i tak dalej, to, to Ty też masz wpływ na to, że ten kanał się rozwija i byłoby mi bardzo miło, jakbyś mi pomógł.
Albo pomogła. A tymczasem przesadziłam już epiphyllum monstrosa. Posprzątam już sobie po skończeniu tego filmu, ponieważ mam dziwne wrażenie, że zaraz mi się nagrzeje zbytnio aparat i nie będę się mogła z Wami pożegnać. A pożegnanie z Wami jest dla mnie ważniejsze niż posprzątanie, co naprawdę wiele znaczy, bo ja jestem pasjonatką sprzątania, uwielbiam sprzątać, ja kocham odkurzać. Uwielbiam, no po prostu to jest, dla mnie to jest coś wspaniałego. Także naprawdę, jeżeli mówię, że pożegnanie z Wami jest ważniejsze, to to coś znaczy. Dziękuję, że dzisiaj ze mną byłaś, że dzisiaj ze mną byłaś w tym odcinku. Okazuje się, że ten odcinek miał <laughs> wiele wpadek, począwszy od Glorka, który miał fatalne korzenie i chyba też przędziora, kończąc na tym, że camposportoanum również miało fatalne korzenie, a już nie wspominam o tym, co, co działo się z tym keramzytem w tym paliku, bo to też był dramat i okazuje się, że tylko epiphyllum monstrosa było w miarę bezproblematyczne. Także jeszcze raz dzięki, że dzisiaj ze mną tutaj byłaś, że dzisiaj ze mną tutaj byłeś. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło. Cześć!